Cześć kochani, mam dla Was kolejny filmik z laurkami, z wykorzystaniem takich trójwymiarowych elementów w formie kwiatów. Mam nadzieję, że spodobają Wam się te pomysły i wykorzystacie je na nadchodzące okazje. Myślę, że przydadzą się na Dzień Mamy, na urodziny, na Dzień Nauczyciela, na każdą inną okazję, na którą chcielibyście podarować fajną laurkę. Pierwszy pomysł to taka stokroteczka, potrzebna nam biała kartka z bloku rysunkowego. Z niej wycinam pasek szerokości około 5 cm i składam go na dwa razy. Żeby po prostu było szybciej, wycinam sobie na takim złożonym pasku płateczki. Ilość płatków jest oczywiście uzależniona od tego, jak duży kwiatek zrobicie. Im większy kwiatek, tym więcej płatków będzie on potrzebował. No i tak, te płatki nie muszą być identyczne, nie muszą być równiutkie, równiutkie tego samego rozmiaru, dlatego właśnie ja tutaj wycinam je na oko, a nie odrysowuję. I zaraz zabieramy się za kolejną część. Płateczki przy tej zaokrąglonej części musimy zawinąć delikatnie, tak jakbyśmy chcieli je zwinąć w rulon, ale nie w całości, a tak do połowy tego paseczka. No i tak po kolei każdy z tych płatków. Dzięki temu, że są one zawinięte, ten papier już nie będzie taki prosty, płaski, tylko właśnie ta zawijana wcześniej część będzie odstawała od naszej kartki i tworzyła efekt trójwymiarowości. Jeśli chcecie taki kwiatek wykonać również w innym kolorze, to nic nie stoi na przeszkodzie, bo można wykonać je w różnych kolorach i potraktować te kwiatki jako margaretki, a margaretki są dostępne w wielu kolorach, nawet takich szalonych jak turkusowy albo neonowo-żółty. Czas na wyznaczenie sobie z białej kartki bloku technicznego prostokąta, na którym będziemy tworzyć naszą kartkę. Ja postanowiłam zrobić tutaj 10 na 13 cm, ale Wy możecie zrobić większą lub mniejszą, możecie zrobić kwadratową kartkę. Rozmiar i kształt jest już tutaj całkowicie dowolny. Wycinam przygotowany prostokąt i będziemy zajmować się za chwilę żółtą kartką.
Odrysowuję sobie ten wycięty biały prostokąt na żółtym papierze przy pomocy ołówka. Odrzucam na bok tę białą kartkę i wycinam żółtą wzdłuż wyznaczonych linii. Teraz pomniejszam tę żółtą kartkę o pół centymetra na szerokości i na wysokości, dlatego że to ona dzisiaj będzie na wierzchu naszej laurki, a biały będzie tworzył jego podstawę. Żółtą kartkę będę przyklejać na wierzchu białej w taki sposób, żeby z każdej strony żółtego wystawała mała odrobina białego i tworzyła taką fajną ramkę kolorystyczną. Czas teraz na doklejanie naszych płateczków. Mały kawałek taśmy dwustronnej i przyklejam pierwszy płatek. Będę przyklejać je na krzyż, tak żeby stworzyły mi idealnie okrągły kwiatuszek i żeby te płatki były w miarę symetrycznie ułożone. Jak widzicie, przyklejam je w taki sposób, żeby ta zawinięta część szła pod spód, czyli ten wypukły brzuszek stworzony przy zawijaniu jest do góry, odstaje do góry. Kwiatek specjalnie jest ułożony w tym miejscu, żeby wystawał poza kartkę, bo stwierdziłam, że ta kartka będzie o wiele ciekawiej wyglądać, jeśli właśnie gdzieś tam będzie miała taki nieregularny kształt i gdzieś ten kwiatek fajnie poza nią będzie wystawał. Możecie użyć tutaj też zwykłego kleju szkolnego, ale ja bardziej polecam taśmę dwustronną, ponieważ ona trzyma bardzo mocno i mamy tutaj pewność, że nic się nam nie będzie odklejała. No i nie trzeba czekać, aż wszystko wyschnie, tak jak w przypadku zwykłego kleju. Płatki mamy już prawie wszystkie przyklejone. Teraz czas na środek naszego kwiatuszka, który postanowiłam również przykleić taśmą dwustronną, a środkiem będzie mały pomponik.
Miałam tutaj kłopot z odklejeniem taśmy, żeby nie zniszczyć, nie zgnieść moich płatków, ale finalnie się udało. No i już zabieramy się za przyklejanie naszego pomponika. Czas teraz na listki, których nie może tutaj zabraknąć, bo taki fajny zielony akcent zawsze się przyda. Nieduży prostokąt zielonego papieru z bloku technicznego składam na pół i wycinam listeczek, który po rozłożeniu jest idealnie symetryczny, a na jego krawędziach docinam takie maluteńkie trójkąciki, które będą tworzyły nieregularny kształt listka. Będzie on wyglądał jeszcze bardziej realistycznie i o wiele ciekawiej niż taki zwykły, prosty listek. Ciemnozielonym pisakiem zaznaczam żyłki, te takie przerosty w moim listeczku, żeby nabrał jeszcze większej trójwymiarowości. I tak przygotowany listek będę przyklejać do naszej kartki, ale zanim przykleję, postanowiłam stworzyć jeszcze ciemnozielonym takie zawijaski, esy floresy, które będą tworzyły jego łodyżki wijące się po kartce. Przyklejam listek tylko za jedną połowę w taki sposób, żeby ta druga odstawała do góry, dzięki temu jest bardziej trójwymiarowo. No i tak jeszcze przyklejam pozostałe dwa listki, które wykonałam w taki sam sposób jak ten pierwszy. Na koniec pozostaje nam już tylko napis na naszej kartce. Napis będzie wykonany na białym papierze. Oczywiście treść dowolna. Ja wybrałam tutaj taką, a nie inną, ale Wy możecie ją spersonalizować, dodać coś innego. Na tle pojawiają się właśnie moje ulubione kropeczki. Zawsze lubię je dodać, kiedy wydaje mi się, że kartka jest nieco pusta. Uważam, że kropeczki są dobrym sposobem na wszystko. Ale wróćmy teraz do wykonania tego napisu. Na początek wyznaczam sobie prostokąt, w którym zaznaczam linię, wzdłuż której będę tworzyła napis. Zawsze najlepiej zacząć sobie ołówkiem, a następnie poprawić pisakiem, jeśli wszystko już jest w miejscu, w którym chcemy, żeby było. No bo jeśli od razu zaczniemy pisakiem, to jest taka szansa, że coś nie wyjdzie w tym miejscu, gdzie trzeba i trzeba będzie całą pracę zaczynać od nowa.
Niepotrzebne ślady ołówka wymazuję gumką do mazania i wycinam prostokąt z gotowym napisem. Czas na przyklejenie naszego napisu. Troszkę się tu nagłowiłam, w którym miejscu go dać, żeby wyglądał jak najlepiej. Finalnie stwierdziłam, że będzie on troszkę wystawał poza kartkę. Delikatnie go poprawiłam, bo jeszcze mi wystawały małe kawałki ołówka. I użyłam teraz taśmy dwustronnej piankowej, żeby stworzyć efekt takiego odstawania, większej trójwymiarowości. Złożyłam ją na dwa razy, żeby była ona jeszcze grubsza, żeby stworzyła jeszcze większy efekt odstawania. I do takiego grubego kawałka taśmy dwustronnej przyklejam mój napis, a następnie całość przyklejam już do kartki. Napis mamy przyklejony i nasza kartka jest już gotowa, a my przechodzimy do kolejnego pomysłu. Kolejny pomysł to taki prostszy już, uroczy fioletowy kwiatek, również z pomponem na środku. Na początek będzie nam potrzebna fioletowa kartka, z której będziemy wycinać płatki naszego kwiatuszka. Składam ją na pół i zaczynając od momentu zgięcia będziemy wycinać sobie takie łezki, które po rozłożeniu tworzą płatek. Ja od razu sobie tutaj przyspieszyłam pracę i składam dwa prostokąciki naraz, żeby mieć od razu dwa płatki gotowe. Ale oczywiście Wy nie musicie się spieszyć. Możecie na przykład wyciąć tym sposobem jeden, a następnie odrysować go po prostu na tej fioletowej kartce tyle razy, ile płatków potrzebujecie. Czas na kolejny kawałek fioletowego papieru, który będzie podstawą naszej laurki. Ja wybrałam sobie tutaj rozmiar 14 na 10 cm. Wyznaczam prostokąt i wycinam go. A następnie będzie nam potrzebny biały papier, który będzie dzisiaj tworzył pierwsze skrzypce w tej kartce, czyli górną część. Na białym papierze odrysowuję sobie ten fioletowy prostokąt, który przed chwilą wycięłam. I również będziemy tutaj ten biały wyrysowany prostokąt wycinać. Zanim go jednak wytniemy, pomniejszam go gdzieś około pół centymetra na szerokości i na długości. I tak pomniejszony prostokąt dopiero wycinam.
Biały prostokąt przyklejam przy pomocy taśmy dwustronnej w taki sposób, żeby z każdej strony białego wystawała odrobina fioletowego, tworząc fajną ramkę, tak samo jak w przypadku pierwszej kartki, którą robiłam dzisiaj w tym filmie. Czas na przyklejenie naszych płatków. Używam tutaj również taśmy dwustronnej, ale płateczki będą przyklejane za czubek naszego kształtu, tylko i wyłącznie za czubek, żeby pozostała część odstawała i dalej była wygięta do góry. Tutaj też zaczynam od przyklejenia płatków na krzyż, żeby mieć pewność, że wszystko wyjdzie mi równiutko i symetrycznie. Jak widzicie, żeby uwydatnić efekt wypukłości po przyklejeniu tego czubeczka na końcu, doginam jeszcze do góry te moje płatki, tak żeby jeszcze bardziej od kartki odstawały. Na środku mojego kwiatuszka, również tak jak w przypadku poprzedniej laurki, będzie mały pomponik, tym razem w kolorze pomarańczowym. Czas na zielone listki z małego kawałka papieru bloku technicznego w kolorze zielonym. Wycinam tak samo, składając na pół i zaczynając wycinać od części zagięcia płateczki. Tym razem będą to takie bardzo małe, drobne listeczki, żeby nie było, że w każdej kartce listki są takie same. Tych listeczków oczywiście jest dowolna ilość, możecie dopasować tyle, ile Wy chcecie ich dodać. Ja postanowiłam, że będzie ich dość sporo. Oczywiście nie jest powiedziane, że musicie robić wszystkie listki w tym samym rozmiarze. W zasadzie ja też mogłam zrobić je w kilku rozmiarach, ale padło, że wyszły w jednym dość malutkim rozmiarze. Tak samo jak w przypadku poprzedniej kartki, przyklejam te listeczki tylko za jedną połowę, tak żeby ta druga odstawała od kartki. Będzie to tworzyło fajny efekt trójwymiarowości.
Nie wszystkie listki są przyklejone za tę samą połowę. Fajnie właśnie, żeby były przyklejone w różnych stronach, raz na lewej, raz na prawej stronie. Wtedy będzie to jeszcze ciekawszy efekt. Czas teraz na ciemnozielony pisak, którym postanowiłam dodać na tle moje ulubione małe, czarne, nie czarne, bo będą tu kolorowe, ale groszki. Przyzwyczaiłam się do czarnych, bo najczęściej właśnie w kolorze czarnym te groszki robię. Ale tutaj są dwa odcienie zielonego, będzie jeszcze fiolet. Pomarańczowego też nie mogło zabraknąć. No i nie może oczywiście zabraknąć tutaj napisu. Na białej kartce z bloku technicznego wyznaczam prostokąt mniej więcej o szerokości 5 cm, wysokości centymetra, na którym wzdłuż wyznaczonej ołówkiem linii tworzę napis, też ołówkiem, który następnie poprawiam czarnym pisakiem. Niepotrzebne ślady ołówka wymazuję gumką do mazania, wycinam mój biały napis i będziemy przyklejać go do naszej kartki.
Żeby było bardziej kolorowo, przyklejam jeszcze ten napis na zielonej kartce, tak żeby z każdej strony białego wystawała odrobina zielonego. I dopiero tak przygotowany napis przyklejam do kartki przy pomocy taśmy dwustronnej piankowej, żeby uzyskać efekt większego odstawania, czyli takiej trójwymiarowości. Nasza kartka jest już prawie gotowa, a my przechodzimy do ostatniego pomysłu, którym będzie tulipanek. Wydaje mi się, że najprostszy z dzisiejszych w tym filmie. Na początek do tego wspaniałego tulipanka będzie nam potrzebna niebieska kartka z bloku technicznego, linijka, ołówek i wyznaczamy sobie prostokąt, który będzie podstawą naszej kartki. Ja postanowiłam zrobić rozmiar 10 na 15 cm. Będzie to dość długa kartka, bo chciałam, żeby ten tulipan też był dość wysoki, bo zazwyczaj one są dość długie i właśnie wysokie. Z niebieskiego prostokąta na razie nie będziemy korzystać. Wyznaczam sobie z białego papieru bloku technicznego prostokąt o wielkości 9 na 14 cm, który również będziemy przycinać, wycinać i doklejać na niebieskim papierze. Tak samo jak w przypadku poprzednich dwóch kartek, w taki sposób, żeby z każdej strony tego białego papieru wystawała odrobina niebieskiego. Czas teraz na naszego tulipanka. Wycinam nieduży prostokąt, który składam na pół i zaczynając od strony zagięcia docinam trójkąt, a następnie ten zewnętrzny kawałek docinam na pół okrągło do dołu i po rozłożeniu mamy taki uroczy kawałek tulipana, który odrysowuję na niebieskim papierze również z bloku technicznego w tym samym kolorze jeszcze kilka razy. Im więcej tych kawałków, tym bardziej rozłożysty, taki bardziej gęsty będzie Wasz kwiatek.
Ja postanowiłam tutaj zrobić 5 kawałków, czyli 4 odrysowane i ten jeden, który posłużył mi jako szablon. Tak odrysowane kawałki wycinamy i każdy z nich składamy równiutko na pół. Czas teraz na sklejenie ich ze sobą. Będziemy sklejać je tylko za jedną połowę. Postanowiłam wykorzystać tutaj taśmę dwustronną, ale możecie to zrobić też zwykłym klejem szkolnym. Połowa do połowy i cały czas to jest ta sama połowa przyklejona do tej samej połowy, żeby się ładnie składały w całość, równiutko, symetrycznie do siebie przylegały, a po rozłożeniu będzie taki fajny, wystający, trójwymiarowy tulipanek. Jak widzicie, już jest prawie gotowy. Teraz czas na namalowanie łodygi naszego tulipana. Wykorzystałam tutaj dwa kolory zieleni, jasny i ciemny. Łodyga tutaj będzie tym razem rysowana. Przy pomocy taśmy dwustronnej przyklejam mojego tulipana na końcu łodygi. Jak widzicie teraz za te już dwie części, które pozostały na końcu. Przyklejam, rozkładam go ładnie. I teraz dorysowuję moje ukochane kropeczki na tle. Będą one wykonane z tych samych kolorów, którymi była wykonana łodyga naszego tulipanka. I postanowiłam do tej łodygi dodać jeszcze takie niewielkie listeczki. Nie mogło zabraknąć też niebieskich kropeczek, które nawiązują do koloru przewodniego kartki. I oczywiście nie mogło zabraknąć napisu, który zaraz będziemy tworzyć.
Postanowiłam wykonać go tutaj na płasko, po prostu na kartce, więc linijką i ołówkiem wyznaczam linię pomocniczą, wzdłuż której tworzę teraz ołówkiem napis. Na początek właśnie ołówkiem, żeby mieć pewność, że wszystko mi się tutaj zmieści. A następnie, kiedy uważam, że wszystko już jest tam, gdzie potrzeba, to poprawiam wszystko czarnym pisakiem i wymazuję niepotrzebne ślady gumki do mazania. Nasza kartka jest już prawie gotowa, więc ja też powoli z Wami się żegnam. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się spodobał, że dotrwaliście do końca i wykorzystacie którąś z tych propozycji na kartkę. A jeśli szukacie innych pomysłów na takie kartki okolicznościowe, to koniecznie wpadnijcie na mój kanał, bo jest tam tego już naprawdę sporo. Dajcie łapkę w górę, no i subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco z nowymi filmami. Do usłyszenia w kolejnym filmie.